Wito, przywitałeś się? Nie przywitał się. Witamy się na naszym spacerku witusiowym. Dziś będzie zdecydowanie mniej mówienia, a więcej pod nogi patrzenia, bo jesteśmy na innym szlaku i tu jest bardzo kamieniście i stromo. Tego nie widać na kamerce. Dlatego jest to dla nas nowy szlak. I Wito jest na smyczce, bo nie wiemy, jak tutaj wygląda ten szlak. No ale ma długą linkę. Tak, Wito? No tak, to drzewa tu są bardzo okazałe. Pięknie tu jest. Wito, powoli, bo chcę pokazać tu, o, jak pięknie. Wielkie są drzewa, ogromne. Przefajne. Później będziemy, Wito, wracać tam. Słyszysz, Wito? Zdajesz sobie sprawę, że będziemy wchodzić pod górkę? O, smyczka się ściąga. Linka jest przyczepiona. Ja muszę mieć swobodne ręce, jakbym upadała, żeby się podeprzeć. Bo tutaj jest naprawdę stromo. Wito, stromo, a tu ci się bardziej podoba, bo to jest bardziej zacienione dzięki tym wielkim drzewom. Powoli, powoli, Wito. O, idziemy sobie powoli na nasz spacerek. Mam nadzieję, że tu żadnych dzikich psów nie ma i nikt nas nie przeatakuje, Witusiu. No ale trzeba zwiedzać nowe miejscówki. Ale bardzo tu ślicznie jest. I cicho, jak ja nie mówię i Witek nie... O, i Witek nie szarżuje. Więc chwila ciszy. Powoli, Wi.
O, słoneczko się przebija. Wito, słoneczko się przebija. <laughs> Ale smycz ta hałasuje. No, nie chcę go tu puszczać, bo tu jest niezłe urwisko w dół. Był pu, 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 pu. I cio. Tam. Ale igieł. Dlatego są zagrożenia pożarowe. O, Wituś robi dwójkę, będę musiała ogarnąć temat. A tam słoneczko się przebija. Wituś, ty to taki leciutki jesteś, zasuwasz szybciutko. No więc idziemy sobie w dół. Tak, Wi? Będziemy tak chodzić, pewnie z około godzinkę będzie traska. I znowu się za jakiś czas połączymy. Ale pod górę ciekawe jak Wito. Właśnie pokażę Wam, jak Wito będzie pod górę, bo tu jest dosyć stromo, naprawdę. Tego tak nie widać, o. Ale tu jest stromo. Jest tu pięknie. Jest, tu jest po prostu zbocze takie górki. A tu Wituś, co ty tam w tym chu... Co ty tam masz? Co ty tam masz, Wito? No oczywiście co. Szaleństwa panny Ewy. Pana, szaleństwa pana Wito. <laughs> No więc idziemy, Witusiu, chodź. Ach tak, szczęśliwy, szczęśliwy pies. Powoli, Wito. Więc łączymy się później. Tutaj może lepiej widać. O, tam w razie co, jak się zgubimy, będziemy schodzić w stronę błękitu. Do oceanu. Chodź, Wituś.
On coś tu wyczuł. A on coś tu wyczuł, się tak niepokoi. No chodź na górę idziemy. Chodź. Zobaczcie, jak węszy. A, tu jakiś piesek był. Oj, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Bo tam było coś. No mam nadzieję, że nie dziki piesek. Bo często są takie pieski, co zbiegają swobodnie. No i ja się wtedy trochę obawiam, jakby taka wataszka się trafiła. Chodź, Witulka. A ja z tym małym kurdupelkiem moim. Zeszliśmy niżej, to i słoneczko jest. Ale tu piękny las. Wito, poczekaj. Nie widać tego. Ale tu jest tak w dół, w dół, w dół. Jakby to pokazać, nie mogę. Poczekaj, Wito. Może tu będzie widać. O, tu widać. W dół, w dół, w dół. Na kamerze chyba tego aż tak nie widać. A tam Wito. A on tylko w górę, w górę, w górę ciągnie. Przeszczęśliwy. Zostaw, Wito, to końskie. Koniki tędy też jeżdżą. To dobrze, czyli jest to szlak. Chodź, Wituś. Idziemy zobaczyć. O, może być jakiś widok. Chociaż wątpię. Och, może będzie widać wybrzeże. Zobaczymy, Wituś. Bo jesteśmy jakoś wysoko znowu. Gorzej jak my się zgubimy. A jest koło siedemnastej. Ha, ha, ha. Witula. To dopiero będzie. A, nie ma tego złego. Wito, zobacz. Tam jest ocean, widać. Widać tam w oddali.
Chwila odpoczynku, co Vito? Tak, Vito też musi chwilę odpocząć. Ale dzisiaj jest dobra temperatura. Z dwadzieścia siedem stopni jest na dole, a tutaj jest dwadzieścia cztery w lesie. Super. Poczekaj, Wituś, zostaw, bo ja nie wiem, co to jest. O, Witek jak zwykle znalazł, o zobaczcie, roślinkę. Vito, roślinno, botanik. Botanik Vito. <laughs> Odpocznij sobie. Buziaczki prześlij. Tak? Piękny. No więc idziemy teraz w dół. Z powrotem znaleźć nas, nasz szlak. O, i ta roślinka. Znowu ta roślinka, co ty ją tak lubisz, tak? Idziemy w poszukiwaniu autka. No mam nadzieję, że znajdziemy. W dół łatwo, ale później będzie Vito pod górę. Więc do zobaczenia wkrótce, jak będzie Witek zasapany szedł, bo teraz w dół to on pędzi. <laughs> Zobaczymy pod górkę później. Tu uprzężony jest do mnie. O, widać? <laughs> O, widać. Tu. Bo trzeba mieć ręce wolne, żeby trzymać telefon i nagrać tego pancia. No i łączymy się ponownie, bo już jesteśmy uratowani, nie zgubiliśmy się, Vito. Bo ja już widzę, tutaj ostatnio był ten szlak w dół, a my będziemy szli tam w górę. A tu pięknie słońce jest za drzewem. O, gdzie ono jest? O, tam, pięknie. Widać, jak się przewija pięknie. Vito, chodź, nagram słoneczko. O, takie piękne. Vito, doprowadziłeś dobrze. Jednak taki, a, bulldog, a masz dobry węch, wiesz, gdzie będziemy szli. Nie da się z tobą zgubić, co Wituś? Tylko teraz mam złą wiadomość dla Witusia, bo on nie lubi pod górkę. A teraz czeka nas droga w górę. O, tam w dół. Tutaj. W bok jeszcze tam nie byliśmy. Poszliśmy tutaj w bok. No, może tam w dół? Kiedyś tam chyba stamtąd szłam jednak. Nie wiem. Ale pięknie widok. Tam w dół to będziemy szli w stronę miasta. Tu pod górę. Tak, Vito? W górę? No dobra. Idziemy w górę.
Więc Vito biegnie w górę. Fotosesja. Nasz mały model. Tak, Wituś? No to jest model. Aparat. Pozycja. Przyjmij ładną pozycję, Vito. O, coś zobaczył tam. Nie. No, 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 nie. Pozycja, tak. Aż tak. Pięknie. Tuniecki. Tam w dole coś zobaczył. Hopa. Na szczęście nie poszedł w dół. Idziemy w górę, tak, Wituś? Trochę biegał sobie. Wito, powoli. Powoli. Zaraz wezmę go na smyczkę, bo pod górkę to musi mnie wciągać jeszcze. Łobuziak. O, pod górkę. Wito pędzi. Pani powoli. Witulkowa. Ale Wituś... Ja jak na wyciągarce, Wito. Patrzcie, wyciągarka, pyk. Jest. Tam holowniczek. Wituś, ty siłaczu. Dzisiaj Wito ma jakieś naprawdę pokłady energii. Niezmożone. Nie wiem, niezmęczony jest w ogóle. Pędzi i pędzi. Nawet te kamienia, tu już się naprawdę niewygodnie idzie i jest stromo pod górę. Ale on dziś pędzi. Bardzo dzisiaj szybki chłop z Witolda. Może już czujesz, że pan tam czeka na górze. Nasz rowerzysta zapewne. A my powoli sobie chodzimy. Taka fajna roślinka. Taką ma. O, zobacz. O, tu są takie, co rosną na drzewach. Ekstra. Fajne. Wito, powoli. Ekstra to wygląda. Taka roślinka. Może do ogródka byśmy wzięli. He, fajne. Idziemy. No to chyba ta roślina tak kwitnie. Nie, to jednak ta roślina, bo widzę, że tu poprzykwitała. Tam takie. Tak.
Fajnie. A ten już pod górę, pod górę. A ja wodę mam w plecaku, Vito. Vito, chcesz wodę? Nie, nie chcę wody. Nie, on chce iść po prostu. On chce iść, mknąć przed siebie. Tu jest na tym szlaku jakieś dzikie zapachy. I on się ekscytuje. Więc lecimy pod górę. Ja już dłużej nie będę gadać, bo delikatna zadyszka, chociaż kondycja dobra, ale zadyszka jest. Nie wiem, czy się jeszcze połączymy, bo bateria nam pada w telefonie. Trzeba bardziej naładowywać, jak idziemy na długie spacery w góry. Ale jakbyśmy się nie słyszeli, to się żegnamy. Papa. Pa. Vito, papa zrobiłeś? No. I do zobaczonka. Vito. Vito. Misja dla ciebie. Znajdź autko. Teraz misja <laughs> znaleźć autko. Vito, parking. Gdzie jest auto? O, już pobiegł. <laughs> Parking. Zbliżamy się chyba do parkingu. Misja dla Witusia. Czy Vito znajdziesz auto? Czy będziemy uratowani? O, wywaliłam się. Patrzcie. Kamień. Ja. <laughs> Ale się wywaliłam. Muszę się aż pokazać. O coś. <laughs> Na tyłek. A miałam się dobrze, że ręce wolne i się podparłam. Ale Vito, chodź. Chodź. <laughs> No ale się wywaliłam. Moje niezawodne klapki. No niestety. A, na kamyczkach poległam. Vito, poczekaj. Muszę. Misja auto. Dalej. Jeden żołnierz ci upadł. Zobaczymy, czy ty znajdziesz auto. Oj, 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 ale ciągnie. Witold chyba już widzi parking. Dobra. Witek to jednak jest niezawodny pies. Niezawodny. Do autka jedziemy? Do domku? No nie, jeszcze musimy się skontaktować, chociaż tu nie ma zasięgu, z naszym rowerzystą, Vito. Może zaraz tu zjedzie. Gdzie twoje autko? Tamtędy ja nie zejdę. No zapomnij, chodź. Idziemy do autka, tak. O, jest i Witi. <laughs> Misja wykonana. Znalazłeś autko, tak? O, jest tu Wituś. Jest tu Wituś. I nasz poobdzierane autko też jest. Pięknoty dwie. Już do domu zaraz. Czekamy jeszcze na naszego pana rowerzystę. Zaraz gdzieś tutaj nam wyjedzie. Ale on się już nie może doczekać, kiedy go wpuszczę do autka. Vito? Tak? Nie możesz. O, tam będzie pewnie pan rowerzysta wyjeżdżał.
Czekamy, bo stąd to chyba nie, bo tu jest trasa normalna, a rowerzysta woli szutry. Tak, Wito? Już jedziemy, poczekaj, zaraz cię tak. Dobra, bo Witi już chce do autka. Tak, do autka. On już pokazuje, do domu. Zmęczyłem się. <laughs> Tak, tu jesteś? Tu? Pokaż się tu. Gdzie ty idziesz? Gdzie on idzie? Gdzie idzie ten łobuz? A tu jeszcze wszedł. O, tu też możesz. No dobra, to tu czekamy. Tak, Witoldzik, to ja też usiądę w cieniu. Wituś tu, o, musimy czekać. Usłyszałeś, że musimy czekać? Tak? No, ale zmęczony. Dwie godzinki? Nie, niecałe dwie godzinki chyba chodziliśmy. Oj, mój palec. <laughs> Zaraz właśnie spra- sprawdzałam czas. No, już zaraz się ciemno będzie robić. Nie śmieję się. osiemnasta jest dopiero. Ciemno się robi o dwudziestej pierwszej. Tak, Wito? Tak? Chociaż w górkach wcześniej. No dobrze, siedzimy tutaj sobie i czekamy na pancia. Tak, Wituś? Fajne to są takie ławy, można sobie usiąść. I czekamy, kiedy przyjedzie. O, stamtąd. O, tam będzie jechał. Tam. Czekamy. No, jak będzie jechał, spróbuję nagrać. <laughs> Witold, tak? Pancio? Gdzie pancio twój? Ty może wyczułeś gdzieś tam i dlatego ty tak byłeś podekscytowany. Może tam gdzieś pancio jechał. Co, Wito? No odpoczniemy, poczekamy na niego. Zaraz powinien przyjechać. No i inne pieski też były chyba, bo tutaj inne autka są. Dwa zaparkowane jeszcze. No to czekamy. Tak, Witulku? Ja ranna. Patrzcie. <laughs> Ranna. Ojoj, tak się wywaliła. <laughs> Patrzę, a nie, tylko kolanko przytarte. <laughs> Nie jest źle, ale <laughs> mam to nagrane, mam nadzieję, że to się uwieczniło. No, o, myślałam, że rower jedzie. Więc co, Witula? Pokaż się tutaj, gdzie jest ten nasz Witula? Witula! O, tu jest. <laughs> Witulu! Czułeś ty tam pana, tak? Jak szliśmy pewnie, tak? Dlatego on tam tak mnie ciągnął, on wyczuł gdzieś swojego pancia. Gdzie on jest? Gdzie on jest, ten Wito? O, jak się chowa, zobacz. O, tam jest. Dobra, czekamy. Jeszczura. Wituś. Wituś to jest taki, o właśnie, o, tam. Ukrył się. Dobra, bo on już na coś tam poluje. To nie jest bez przyczyny taki schowany. Wito. O, czekamy na pancia. W takim razie. A z widzami się już pożegnamy. Chodź, Wito. Pożegnaj się już z widzami, tak? Powiedz do zobaczonka, tak? O, i ta linka. Ta linka, muszę cię odpiąć. Już, bo już nie idziemy na szlak, już nie. Wito ma już dosyć. Dla takiego buldoga dwie godziny to jest i tak, wow. Odepnę zaraz, Wituś, ci tą smyczkę. Tak, to już jest super jesteś. Super, dałeś radę. Bardzo super.
Patrzcie. I tak jest jeszcze rześki. I tak jest jeszcze rześki. Ten nasz Vito. Vito, a jeszcze chcesz iść? Idziemy jeszcze? Nie, już nie. Bo jakbym powiedziała, czy idziemy jeszcze, to on by wstał i poszedł. Znaczy by już na nogach był. A tak jak sobie siedzi, to wiem, że już nie chce. Już nie. No więc my odpoczywamy i tu czekamy. Tak, Witulu? Tak? Nie idziemy. Nie, nie. Odpoczywaj sobie. Odpoczywaj, tu odpoczywaj. I tam wyglądamy naszej zguby. Nie ma. Czekamy. I tak czekamy. Już parę ładnych kwadransików. Nie, może z kwadrans. Ale Wito nie chce dalej iść, więc czekam na pancia. Pozdrawiamy.